Witam. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o tajemnej organizacji zwanej Dwie Lampy. Zapraszam. Choć powstała ona prawdopodobnie gdzieś na początku trzeciej ery, to jej korzeni można szukać już znacznie wcześniej. W Morrowind niewolnictwo było legalne od zawsze. Praktykował ją prawie każdy z wielkich rodów, za wyjątkiem Redoran, kupując niewolników na targu bądź samemu łapiąc ich przy pomocy swoich grup łowców niewolników. Jednak mimo iż niewolnictwo było legalne i powszechnie praktykowane, wśród Dunmerów było też wielu takich, którzy się temu otwarcie sprzeciwiali, uznając to za całkowicie niemoralne i złe. Gdzieś w środku drugiej ery powstała organizacja zwana Bal Molagmer. Była to grupa dunmerskich złodziei, którzy niczym Robin Hood i jego wesoła kompania specjalizowała się w okradaniu bogatych i pomaganiu biednym. Ważną częścią ich działalności była także walka z niewolnictwem. Członkowie Bal Molagmer polowali na łowców niewolników, rozbijali ich obozy i uwalniali zniewolonych tam ludzi. Jednak organizacja ta miała jedną poważną wadę. Była w pełni jawna. Każdy wiedział o ich istnieniu oraz kim byli ich przywódcy. Dlatego też organizacja ta została stosunkowo szybko rozbita na przełomie drugiej i trzeciej ery przez ataki ze strony wielkich rodów, głównie Dres oraz Telwani, czyli dwóch rodów, którzy byli związani z niewolnictwem najmocniej. Wkrótce po upadku Bal Molagmer na początku trzeciej ery pewien nieznany nikomu złodziej z cesarskiego odłamu Gildii Złodziei postanowił wskrzesić tą organizację na Morrowind. Jednak aby nie powtarzać błędu swych poprzedników, nowa organizacja miała być ściśle tajna, podobnie jak i nazwiska ich członków i przywódców. Tak właśnie narodziły się dwie lampy. Organizacja tak tajna, że dla większości mieszkańców Morrowind była ona jedynie plotką bądź nawet i miejską legendą. Swoją nazwę wzięli od charakterystycznych dwóch lamp, które Dunmerowie tradycyjnie zapalali i wywieszali za okna swych domów, jako znak dla niewolników, że mieszkańcy danego domu są im przyjaźni i każdy zbiegły niewolnik może tu znaleźć bezpieczne schronienie, odpoczynek oraz jedzenie.
W zasadzie Dwie Lampy nie jest do końca formacją zorganizowaną. Działa bardziej na zasadzie luźnego sąsiedzkiego stowarzyszenia, do którego może należeć praktycznie każdy, kto chce pomóc. Nie mają żadnych oficjalnych rang czy form inicjacji. Nie mają też swojej stałej siedziby głównej, a raczej pomniejsze małe kryjówki rozsiane po całym Morrowind, gdzie członkowie z okolicy mogą się potajemnie spotykać i planować ataki na obozy łowców niewolników. Posiadają także wspólny bank, gdzie gromadzą pieniądze, które następnie można przekazać uwolnionym niewolnikom, aby mogli zapłacić za przeszmuglowanie do innego kraju i rozpocząć nowe życie jako wolni ludzie. Z powodu wyżej wymienionych powodów nazwiska większości liderów organizacji nie jest znana. Ukrywali oni swoją tożsamość przed ludźmi spoza organizacji skutecznie aż do śmierci bądź ustąpienia ze stanowiska. Znamy nazwiska zaledwie dwóch piastunów tej funkcji. Pod koniec trzeciej ery stanowisko to piastowała Ilmeni Dren, szlachcianka oraz córka ówczesnego księcia Vvardenfell Vedama Drena. Co najbardziej kuriozalne, była ona też siostrzenicą Orvasa Drena, właściciela największej w Morrowind plantacji dla niewolników i prawdziwego potentata w dziedzinie handlu ludźmi. Drugim znanym liderem dwóch lamp jest słynny mistrz złodziei, gentleman Jim Stacy, który został liderem grupy na początku czwartej ery i również odniósł wiele znamienitych sukcesów, jeśli chodzi o uwalnianie niewolników i zapewnienie im pieniężnego startu w nowe życie. Jak wygląda obecny status dwóch lamp po erupcji Czerwonej Góry w czwartej erze oraz zagłady Vvardenfell? No cóż, choć populacja Dunmerów została mocno przetrzebiona, niewolnictwo nadal jest praktykowane. Być może już nie aż tak dużą skalę jak wcześniej, ale nadal istnieje, chociażby na Półwyspie Telwanii, gdzie szkody wywołane erupcją wulkanu były ledwo odczuwalne. Dlatego też śmiało można przyjąć, że tak długo jak niewolnictwo w Morrowind istnieje, tak długo będą istnieć i dwie lampy, nadal pracujące w pocie czoła nad swoją świętą misją walki z handlem żywym towarem. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, zadzwonić w dzwoneczka, no i oczywiście zostawić subskrypcję. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!